Witam Państwa na, można powiedzieć, inauguracji naszego uniwersyteckiego podcastu. Przed nami pierwsza rozmowa wyjątkowa i na pewno bardzo inspirująca. Naszym gościem jest doktor habilitowany Krzysztof Bochenek, profesor Uniwersytetu Rzeszowskiego z Instytutu Filozofii. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może zacznijmy od tego, że jak będziemy rozmawiać o filozofii, to przedstawmy jej definicję. Czym tak naprawdę ona jest?
Znaczy, są takie definicje oczywiście bardzo naukowe i yy, bardzo prosta definicja to jest taka jak sama nazwa, czyli umiłowanie mądrości. Yy, miłość to jest nasze pierwsze jak gdyby yy, zadanie w życiu i pierwsza rzecz, o którą pytamy kogoś, co chcesz, no chcesz kochać, więc kochanie mądrości, miłość mądrości. A to jest taka trochę oczywiście mm, trudna definicja z tego powodu, że zarówno miłość ma różne konotacje, jak i mądrość i, i z tym jest problem. Natomiast złośliwi mówią, że filozofia, jak to kiedyś ktoś powiedział, to jest szukanie czarnego kota w czarnym pokoju, w którym nie ma kota, co wydaje się być zadaniem kompletnie pozbawionym sensu, no bo po co szukać kota, którego nie ma i to jeszcze w czarnym pokoju? A to jest w dużej mierze prawda o filozofii, bo filozofia jest trochę coś, jest czymś podobnym troszkę do oceanu, w którym pływają ryby i nie wiedzą, że pływają w oceanie. Filozofia to jest właśnie ta woda, to jest ten napęd wszystkiego innego. I, i, i gdyby nie było, mówiąc, można powiedzieć, filozofii, gdyby nie to umiłowanie mądrości, która oczywiście może mieć różne imiona i wiadomo, że z biegiem lat, dziejów to się zmienia i wiadomo, że, że czymś innym, inne sobie zadania stawiała filozofia, kiedy Grecy ją wymyślali, a inne dzisiaj, kiedy mamy zupełnie inny kontekst rzeczywistości, inne, inne uwarunkowania. Ale na pewno chodzi o szukanie czegoś więcej niż to robią inne nauki.
Mówi się, że filozofia jest bardziej taka abstrakcyjna, więc czy ona ma może praktyczne zastosowanie?
Gdyby pani to pytanie zadała Platonowi albo Arystotelesowi, to by dostali chyba zawału serca, za przeproszeniem, bo dla nich mówienie, że filozofia jest niepraktyczna albo że ma jakieś tam wymiary takie nie, nie, niepotrzebne tak w sugestii, no to rzeczywiście byłoby to dla nich niezrozumiałe. Aczkolwiek pamiętajmy, że była jedna filozofia kiedy, była jedna nauka. Jedyną nauką była filozofia. Wszystkie inne nauki są wtórne do filozofii. Natomiast no, nie ma wątpliwości, że Arystoteles, kiedy się zastanawiał, czym jest filozofia, odpowiedział bardzo prosto. Filozofia nie ma takiego wymiaru praktycznego w takim wymiarze, jak, jak my to rozumiemy, tak, że zjemy kilogram kiełbasy i będziemy lepiej się czuć, tak, przynajmniej i, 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 i mieć moc, tak, jakąś energię. Wprost przeciwnie jest. Filozofia to jest szukanie prawdy.
A prawda, to co najgłębsze, najbardziej, że tak powiem, wymagające, ale też najbardziej ewidentnie dochodzące do sedna rzeczy, no jest rzeczą, bez której nie możemy żyć. Natomiast czymś oczywiście innym będzie pytanie, czy dla każdego będzie miało to wymiar praktyczny.
Mhm. No właśnie, więc w takim razie jak tą filozofię wykorzystywać w życiu praktycznym? Jak ona się później nam na co dzień przydaje?
<laughs> To jest pytanie, można powiedzieć, takie, które sobie wszyscy zastanawiamy się, filozofowie, co robić, żeby się ludziom wydawało, że my jesteśmy potrzebni. Że do czegoś potrzebna jest filozofia, tak? No a to jest pytanie bardzo w gruncie rzeczy proste. Czy do czegoś jest potrzebne myślenie? No więc, więc y, oczywiście możemy powiedzieć, że y, możemy wyeliminować myślenie, natomiast jest w ogóle pytanie, czy do czegokolwiek byśmy doszli, gdybyśmy nie myśleli. Więc wymiar praktyczny filozofii nie będzie oczywiście polegał na takim prostym przełożeniu, że ona ma takie wymiary oczywiście bardzo oczywiste. Natomiast choćby kiedyś dzisiaj myślimy o tym, w jakim kierunku zmierzamy, tak? Mamy rozwój ogromnej technologii, sztuczna inteligencja i tak dalej. Oczywistym zadaje się, zdaje się być pytanie, po co my to robimy? Czy, czy w ogóle bez myślenia to, co my nazywamy praktycznym, użytecznym i koniecznym, będzie w ogóle miało szansę zaistnieć? Bo jeżeli my nie będziemy myśleć, nie będziemy zastanawiać się nad skutkami, konsekwencjami, celami tego, co robimy. Więc ja myślę, że filozofia broni się nie przez to, że będzie starała się yy, pokazać moc praktyczną porównywalną do, nie wiem, efektu budowy wieżowców, mostów i tak dalej. To się jak gdyby nigdy nie zmieni chyba.
Czy można powiedzieć, że w filozofii jest jedna racja?
No, no właśnie zaczęła się od tego, że wierzyliśmy jak gdyby w jedną prawdę, że jest jakaś jedna prawda.
Mhm.
Gdy wszystkie inne nauki przez dwa tysiące lat mają ciągle nowe osiągnięcia, zdobywają kolejne, mamy kolejnych wielkich odkrywców, kolejne teorie naukowe, one obalają stare teorie. Można powiedzieć, że nauka jest pasmem sukcesów, a filozofia jest pasmem klęsk. Nie ma filozofa, który wyjdzie i powie, proszę Państwa, dzisiaj odkryłem jakieś prawo. To nigdy się nie stanie. Idziemy do Empiku, oglądamy wiele książek i nikt z nas nie czyta fizyków z piętnastego wieku, chemików z piętnastego wieku, biologów. Nikt Einsteina już dzisiaj za bardzo nie czyta, bo jego teoria w dużej mierze już jest nieaktualna. A idziemy do, do księgarni i kupujemy Platona. Yy, interesujemy się Sokratesem. Dlaczego? Bo oni zrobili coś, czego inne nauki nie mogą zrobić. Postawili pytania, bez których nie możemy żyć Ale też i pytania tak ciężkie, że na nie nie znajdziemy odpowiedzi. I oczywiście możemy powiedzieć, że dzisiejszy świat super się rozwija dzięki temu, że mamy dziesięć tysięcy nauk chyba. Każda ma swoją, swoją precyzyjną przedmiot, badamy to czy tamto. To się oczywiście lepiej sprawdza. Filozof wygląda trochę archaicznie, trochę śmiesznie, kiedy wychodzi i mówi, mnie interesuje wszystko. Ja próbuję znaleźć naczynia połączone. Jak się jedno z drugim łączy? Czy to w ogóle jest możliwe i realne? To, to oczywiście inne pytanie, ale czy my możemy żyć w świecie, w którym nie będziemy rozumieć całości? To jest jak gdyby zadanie, zadanie filozofów, szukanie tego, co to wszystko łączy. Natomiast wracając do pani pytania, no nie ma dzisiaj, można powiedzieć, że nie ma, dzisiaj nie można powiedzieć, że jest filozofia. W ogóle żyjemy w świecie, w którym wszyscy chyba się orientujemy, że dominują różne narracje. Pogodziliśmy się z tym, że każdy ma swoją narrację. Jedną z narracji jest mówienie, że nie ma prawdy absolutnej, jest jakiś pełny subiektywizm i tak dalej. Więc w filozofii również mamy wiele różnych odłamów, nurtów. Różni filozofowie mówią, ja prowadzę jakąś narrację, przekonam jakąś tam część ludzi i moja narracja nawet nie rośnie sobie prawa, że inne narracje są nieprawdziwe. Nie ma dzisiaj takich sporów kiedyś, jak fundamentalnych kiedyś, że jeden filozof twierdził, że drugi filozof nie ma racji. Dzisiaj obok siebie istnieją różne narracje.
No właśnie, czy dzisiaj jeszcze jakieś teorie w filozofii, jakieś nurty filozoficzne, jeszcze coś nie zostało odkryte, jeszcze coś się nowego pojawia? Czy to jest taka nauka, która w pewnym momencie zakończyła, już nie można nic więcej nowego powiedzieć?
Znaczy, no ja mam wrażenie tak trochę odwrotne nawet. Zawsze jak studentów uczę, to dużo więcej u siebie znajduję energii i siły do uczenia o Sokratesie, Platonie i Arystotelesie, stoikach i tak dalej, niż o tych współczesnych filozofach. Bo to była właśnie filozofia, która starała się mierzyć z najtrudniejszymi pytaniami. I, i rolą filozofa jest udawanie, że ich nie ma, tak jak i nas. No oczywiście my większość pytań trudnych wycofujemy. Nie tylko z życia przestrzeni publicznej, ale przecież ze swojej przestrzeni życiowej. Nie chcemy się mierzyć z trudnymi pytaniami, bo nas to w pewnym sensie wytrąca z jakiejś równowagi. Rolą filozofa jest wytrącać z równowagi. Również w naszych czasach. Być sceptykiem wtedy, kiedy wszyscy są optymistami. I też znajdować podstawę do optymizmu, kiedy wszyscy są sceptykami. To się nigdy na pewno nie, nie, nie zmieni. Bo to, że my nie umiemy znaleźć mądrości, to nie znaczy, że tej mądrości nie ma. I oczywiście możemy się poddać, możemy stwierdzić, że nie jest nam to potrzebne i zmierzch filozofii ogłoszono wielokrotnie. Przez stu laty wydawało się, kiedy pojawił się scjentyzm, pozytywizm, że na wszystkie pytania znamy odpowiedzi. No okazuje się, że nie. Najważniejsze pytanie dotyczące sensu naszego życia, co będzie z nami kiedyś, jak umrzemy, tak? Pytanie o śmierć, sens życia i tak dalej. Tu taka mi się fajna anegdotka nasuwa, kiedy przed ponad stu laty jeden z, z profesorów, który zajmował się teologią, podczas wykładu w Szwecji przekonywał, że istnieje dusza.
Szwecja była krajem już wówczas protestanckim, niespecjalnie religijnym, ale ten wykład został przyjęty bardzo tak pochlebnie. Ale jeden z profesorów medycyny miał odpowiedzieć, proszę państwa, tutaj bardzo ładnie profesor mówił o duszy i tak dalej. Ja robiłem wiele operacji, wiele sekcji zwłok, widziałem setki ścięgien, mięśni, włókien i tak dalej. Nigdzie nie zobaczyłem duszy. I wówczas ów teolog miał odpowiedzieć, panie profesorze, gdybyśmy pana profesora teraz pokroili na wszelkie możliwe strony, wszystkie ścięgna, mięśnie, to nigdzie nie znajdziemy rozumu. Czyli y, można y, zaryzykować tezę, że my oczywiście możemy powiedzieć, filozofia się skończyła. No bo nic nie wymyślimy takiego, że wyjdzie jakiś filozof i dostanie Nobla, bo nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na pytania. Natomiast pytanie jest oczywiste. Czy bez tych pytań, na które nie znajdziemy odpowiedzi, my do czegoś dojdziemy? Możemy oczywiście powiedzieć, skoro pytania są za trudne, to nie szukajmy na nie odpowiedzi. Natomiast jest pytanie, czy to da nam przyszłość. Bo u podstaw wszystkiego tak naprawdę zaczęło się myślenie, krytyczne myślenie. Dlaczego dzisiaj mamy taki problem z różnego rodzaju naiwną wiarą w moc influencerki, youtuberki i tak dalej? Bo nie umiemy myśleć krytyczne, krytycznie. Nie chcemy szukać rzeczy trudnych, wymagających. Natomiast mamy też wszyscy wrażenie podskórne, że coś jest nie tak. Że wpływowym człowiekiem, który promuje pewne trendy życia, staje się influencer, który nie ma ani odpowiedniej wiedzy, ani nie ma za, za sobą jakichś zasobów moralnych, kompetencji i tak dalej. I to są często ludzie, którzy mają ogromne wpływy społeczne. I każda kultura i cywilizacja, która miała kłopoty z myśleniem, zmierzała do kresu. No proszę zobaczyć, kiedy Grecy upadli. Nie w momencie, kiedy się skończyła, skończyła technologia. Rzymianie budowali do końca wspaniałe mosty, budowali cywilizację, ale brakło im tego rozwoju humanistycznego, tego myślenia właśnie.
Czyli można powiedzieć, że wykorzystywanie filozofii w praktyce jest nam potrzebne, bo niesie to za sobą ogromne konsekwencje, jeżeli tego nie robimy.
No, filozofia powinna być na początku, w środku i na końcu. Na początku pyta dlaczego, w trakcie czy te metody są racjonalne i na końcu po co to robiliśmy i, i, i to oceniamy. Ja bym w ogóle, no to jest problem też trochę nasz, nas filozofów może, bo y, pytanie o filozofię rodzi się z tego, że często filozofia zajmuje się tak dla ludzi abstrakcyjnymi rzeczami, mhm. które wydają się być niepotrzebne. I też być może filozofowie zbyt mało robimy, żeby ludziom pokazywać, że to, co się dzieje w dziedzinie społecznej, za tym się kryje filozofia. To, że ktoś takie działania podejmuje, za tym się kryje jego koncepcja człowieka i tak dalej. To jest może rolą filozofów, których dzisiaj może trochę nie do końca robimy, że nie umiemy wyjść właśnie z tych rozważań teoretycznych, albo inaczej może, pokazać, że one nie są teoretyczne.
No właśnie, bo wielu e, zarzuca, że filozofia nie jest nauką. Jak to z tą filozofią jest?
Tak, no mówienie, że filozofia nie jest nauką, no możemy powiedzieć, Gdybyśmy sobie dzisiaj poszli, nie ujmując do różnych katedr nauk przyrodniczych czy rolniczych i mamy dyscyplinę hodowla trzody chlewnej na przykład, czy tucz trzody chlewnej. Jeżeli tucz trzody chlewnej jest dyscypliną naukową i nikt nie ma wątpliwości, <laughs> że to jest dyscyplina naukowa, to powątpiewanie, czy filozofia jest nauką, no to jak gdyby nie trzeba nawet na to pytanie odpowiadać. Natomiast rzeczywiście jest problem polegający na tym, że wiele traktatów filozoficznych nie, nie, nie zachęca, mówiąc najprościej, do czytania.
Tak, i nie da się ich też yy, udowodnić naukowo, czyli po prostu może być kilka tez, które potwierdzenie znajdują w konkretnym nurcie filozoficznym.
No tak, znajdują w gronie jakichś swoich wyznawców. Mało tego, ja dzisiaj śmiem twierdzić, że dzisiaj to, co przed chwilą już wspominałem, nie ma dzisiaj takiej pretensji filozofii jak kiedyś. Kiedyś filozofia miała pretensję, że chce prawdę powiedzieć. Dzisiaj filozofowie raczej z tego zrezygnowali. Mamy doraźne jakieś tam narracje, mamy jakiegoś jednego bioetyka, drugiego bioetyka, mamy jakichś tam antropologów, filozofów kultury, filozofów społeczeństwa. Więc rzeczywiście w tej dobie, kiedy mamy wiele takich małych narracji, filozofia jako taka metanarracja przeżywa kryzys. I rzeczywiście te aspiracje filozofii, że my szukamy prawdy, upadają już na poziomie społecznym, kiedy ludzie mówią, żadna prawda nie istnieje. Ja tu nie mówię o prawdzie politycznym wymiarze, bo ksiądz Tischner kiedyś mówił, jak ktoś do ciebie przychodzi i mówi, że głosi ćwierć prawdy, to uważaj. Jak mówi, że głosi pół prawdy, no to z daleka. A jak ktoś przychodzi i mówi, ja mam za sobą całą prawdę, to już nie chcę mieć z tym człowiekiem nic do czynienia. Tu nie chodzi oczywiście o prawdę w wymiarze politycznym i tak dalej, ale o prawdę jako próba dotarcia rozumem możliwie jak najdalej. Po, po podjęcia refleksji nad tym, czy to, co robimy, to w jakim kierunku pójdziemy jako ludzkość, społeczeństwo, Polska, czy my jednostki. Dlaczego dzisiaj taka bardzo modna jest filozofia rozwoju osobistego, różne coachingi wchodzą, treningi personalne i tak dalej. To jest próba wypełnienia pewnej pustki, która się w nas pojawia. Oczywiście wiele jest tam hochsztaplerstwa typu, że możemy pójść do księgarni i kupić książkę yy, uwierz w siebie, tak? Nie ucz się, nie zdobywaj wiedzę, nie bądź mądry, tylko uwierz, że jesteś mądry. To oczywiście nie jest y, filozofia, ale jest to jakiś wymiar y, naszych potrzeb. My po prostu tak naprawdę tęsknimy za, y, tęsknimy za prawdą, tęsknimy za dotarciem trochę głębiej. Co z tego, że my dzisiaj wszystko wiemy z medycyny o człowieku? Nie ma żadnych kości nieodkrytych, nie ma żadnych mięśni nieodkrytych, nie ma żadnych tajemnic w medycynie. Możemy wyjść z badania lekarskiego i lekarz powie, proszę państwa, pan jest idealnie zdrowy, a za parę godzin się może okazać, że delikwent umiera. Mało tego, mamy do czynienia z sytuacją choćby dzisiaj wielkiego rozwoju filozofii umysłu. Coraz częściej się zastanawiamy, co to jest to myślenie.
Wielo, przez wiele dekad uważano, że to jest kwestia fizyczna, empiryczna, mózg i tak dalej. Dzisiaj widzimy, że informacja, myślenie to jest coś, co tak naprawdę ma ten wymiar nie tylko empiryczny. Więc ja bym na pewno filozofii nie wieszczył kresu, natomiast nie da się ukryć, że niewielu dzisiaj filozofów jest optymistami. Najwięksi filozofowie, Fukuyama i inni, zobaczymy tytuły. Zmierzch cywilizacji, koniec cywilizacji.
No właśnie, dlaczego tak się dzieje?
No dlatego, że z perspektywy filozofa świat, w którym zarabia piłkarz trzysta milionów za sezon, a filozof jest niepotrzebny, wydaje się być oczywiste. Świat, w którym influencer ma dziesięć milionów obserwujących, a ktoś, kto próbuje powiedzieć coś mądrego, ma pięciu, no to to programy, które mówią o rzeczach trudnych, są o dwunastej w nocy albo ich nie ma w ogóle.
Mhm.
Natomiast programy o y, jak oni śpiewają, jak oni tańczą, są, y, są w, o wcześniejszej porze. I to jest, filozof też wyciąga wnioski z przeszłości. Tak jak mówiłem przedtem. No widzimy, że cywilizacja, która pomija myślenie, cywilizacja, która idzie właśnie w kierunku yy, takim, że nie zastanawia się nad skutkami. Nie ma dzisiaj żadnej dyskusji o sztucznej inteligencji. Nikt się nie zastanawia, co będzie ze światem, w którym będą jeździły autonomiczne samochody i tak dalej. Gdzieś w tle jest pytanie, co będzie z tymi ludźmi. Jedynym wyjściem jest depopularizacja w takim sensie, że nie miejmy więcej dzieci, no bo po co? Jesteśmy niepotrzebni, tak? Więc tu z jednej strony mówimy o demografii, a z drugiej strony społeczeństwo czterdziestu milionów Polaków jest do czego potrzebne, skoro nie będziemy mieli pracy, nie będziemy mieli tak naprawdę warunków do funkcjonowania. Więc filozofia będzie zawsze potrzebna. Natomiast oczywiście jest też pytanie, jak dotrzeć do ludzi. To jest trochę jak z wyborami, tak? Jak przekonać ludzi, na kogo mają głosować. I tutaj sam uważam, że my jako filozofowie zbyt mało robimy, żeby ludzi przekonać do tego, że jest taka możliwość. Próbujemy od kilku miesięcy taki cykl spotkań robić z młodzieżą, wtorki z panem Cogito. Teraz będzie kolejny cykl o biznesie, jak można myśleć i, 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 i robić biznes. Wielu filozofów to też są biznesmeni. Ja też spotykam naszych studentów, którzy pracują w różnych urzędach. Proszę zobaczyć, że dzisiaj y, praca tak naprawdę, y, jak ktoś jest inteligentny, kreatywny, krytycznie myśli, to każdej pracy może się nauczyć w trzy dni. Dzisiaj nie jest potrzebna specjalizacja w wielu dziedzinach, więc filozofia jest taką alternatywą dla, dla ludzi. To umiłowanie mądrości, ta pasja, żeby i też te, to krytyczne myślenie. I nasza cywilizacja się na tym może wyłożyć, że nie będziemy krytycznie myśleć i nie będziemy myśleć nad tym, co robimy. No,
Czyli jednak ten, to krytyczne podejście do siebie i też do świata jest, ma też swoje y, pozytywne strony.
no, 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 nie ma rozwoju bez krytyki. Jeżeli jak będę wobec siebie bezkrytyczny, to się już skończyło.
Mhm.
Tak jak będzie, a dzisiaj mamy na pewno społeczeństwo ludzi bezkrytycznych. Oczywiście z drugiej strony mamy też społeczeństwo ludzi bardzo wymagających, mówimy o wyścigu szczurów. I to w dwie strony. Proszę zobaczyć, że mamy dzisiaj problem, co konsumować i jak konsumować. Taki próbujemy kierunek teraz nowy wymyślać. Menedżer zrównoważonego rozwoju. Próba pokazania, jak pokazują różne badania, najbardziej świat będzie potrzebował za jakiś czas ludzi, którzy umieją analizować dane, którzy umieją doradzać, w jakim kierunku pójść. Jedni mówią konsumujmy, drudzy nie konsumujmy. Mówimy marketing. Jak robić marketing w świecie, który chce się rozwijać w zrównoważony sposób? Jak wycel-, wycelizować więc... Wycel, wycel, już to za trudne, to, to wytniemy.
Wycelować.
Ja, jak to, jak znaleźć złoty środek między y, tym, że połowa społeczeństwa to będą ludzie w wieku poprodukcyjnym mhm. i trzydzieści procent produkcyjnym i jeszcze młodzież. I wydaje się, że filozofia jest taką szansą, żeby zaproponować właśnie y, tą przyszłość świata właśnie w oparciu o pewną równowagę. A jakie mamy inne możliwości niż rozum? Proszę zobaczyć, że współczesny świat jest bardzo przeakcentowany w stronę woli, uczuć, emocji. Mhm. Bardzo często mówimy, no cóż, będę się zastanawiał, dobrze, no ul, jest chwila, jest emocje, będzie wszystko dobrze. Więc to umiłowanie mądrości to, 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 to nie jest pytanie o to, o to, czy mamy to, czy, czy, czy to jest fanaberia, czy to jest praktyczne, czy niepraktyczne. Mhm. Tylko to jest dla mnie po prostu pytanie, czy będziemy, no, czy po prostu będziemy, będziemy funkcjonować jako ludzie. No bo proszę sobie choćby wyobrazić sytuację, w którym my, nie wiem, umieramy i zostawiamy naszej rodzinie y, nasze wspomnienia, nagrane w pro, taki program jak ten i za y, rok jakiś wnuczek będzie mógł sobie to oglądać i nie wiadomo, czy, mało tego, będziemy mogli zrobić, robić rozmowę na żywo z człowiekiem na podstawie jego informacji. Będziemy mogli powiedzieć cześć dziadku, który nie żyje sto lat i tak dalej, i tak dalej. Tych pytań przed współczesną cywilizacją jest cała masa. Ja mam wrażenie, że my ich nie stawiamy. Albo ich stawiamy bardzo niewyraźnie. Tak jak nikt nie stawiał pytań, w jakim kierunku pójdzie rozwój nauki sto lat temu i obudziliśmy się w pierwszej wojnie światowej i w drugiej wojnie światowej. Wnioski są takie, jak człowiek robił złe rzeczy sto dwadzieścia lat temu, to dlaczego dzisiaj ma robić lepsze rzeczy z technologią, z techniką, jak dalej nie chce wyciągać wniosków, nie chce myśleć.
Czyli y, filozofia dzisiaj, można powiedzieć, jakby traci na popularności, na zainteresowaniu?
Traci na popularności, bo filozofia raz, że nam jako filozofom trudno do końca ocenić. Mówi się na przykład, że dzisiaj trzeba bioetyków, ale dobry bioetyk to będzie ktoś, kto skończył biologię i skończył filozofię. Takich ludzi jest bardzo niewielu. Trudno nam jako filozofowie orzekać w różnych sporach ideologicznych czy światopoglądowych. Jak ktoś się pyta, co sądzisz o, nie wiem, o eutanazji, o in vitro, o, o różnych rzeczach dotyczących życia społecznego, bardzo trudno jest to filozoficznie y, rozstrzygnąć, kiedy my nie mamy wiedzy y, z dziedziny biologii. Współczesny świat jest tak skomplikowany i tak trudny, że jako filozof nie jestem w stanie powiedzieć, Co to jest sztuczna inteligencja tak naprawdę? Więc jak ja mogę orzekać, w jakim kierunku to pójdzie?
Mhm.
Ja mogę tylko się zastanawiać, jak to wpłynie na człowieka, którego teraz znamy. Czy ten człowiek, który dzisiaj żyje, będzie taki sam?
Czy wobec tego możemy postawić tezę, że dwudziesty pierwszy wiek nie sprzyja filozofii?
Hmm. Nie wiem, to, to jest trochę jak jest, jak, jak jest w świecie głód, to sprzyja to rolnikom, którzy produkują żywność, więc z jednej strony sprzyja, z drugiej nie sprzyja.
Mhm.
Na pewno nie sprzyja w sensie takim uniwersalnym, ale widać też takie elementy zainteresowania. No nie ma przypadku w tym, że wielu ludzi interesuje się trudnymi py- pytaniami.
Mhm.
Są jednak strony internetowe, ludzie kupują jednak książki trudne i tak dalej. Zawsze będzie część społeczeństwa, która powie, skoro widzę głód, to znaczy, że oczywiście ten głód można różnie wypełniać. Tak jak mówi się, że mamy kryzys religii w sensie instytucjonalnym, ale proszę zobaczyć, jak dużo jest różnych zjawisk quasi-religijnych czy parareligijnych, nowych form duchowości. Więc ja się tutaj nie boję o to, że filozofia umrze. Natomiast jest oczywiście pytanie, jak mierzyć się z trudnymi pytaniami i, i, i ludzi w jakiś sposób przekonywać, że oni odpowiedzi muszą szukać również w swoim rozumie. To, co każdy z nas ma, bo nie ma tańszego zawodu niż filozof.
No tak. Profesor wcześniej powiedział, że y, swoich studentów y, po, po kierunku filozofia y, widzi w różnych dziedzinach. Y, no właśnie, jak to jest z tym zawodem po ukończeniu tego kierunku?
Sam mam kilku doktorów, którzy prowadzą firmy, robili doktorat i, i, i mówią, że bardzo im się to przydało.
Mhm.
Bo kiedy podejmują różne decyzje, uświadamiają sobie o tym, co rozmawialiśmy, czy się dowiedzieli przy okazji dylematów moralnych Sokratesa, czy co to jest dobro, co to jest zło, jak pogodzić to, że jesteśmy indywidualni i społeczni zarazem. I okazuje się, że to ma bardzo mocne przełożenie na, już pomijam takie działy filozofii jak retoryka, czyli próba sztuka pięknego, nie tyle pięknego, co umiejętnego przekonywania.
Mhm. Tak.
Więc tak jak przed y, światem jest wiele wyzwań, również przed nami jest wiele wyzwań. Na pewno te tradycyjne działy filozofii, teoria poznania, teoria bytu, dla wielu ludzi wydaje się być niepotrzebna. Ale z drugiej strony pytanie y, wydaje się ciągle aktualne. Czy my to, co widzimy, jest takim, jakim widzimy, czy nam się wydaje, że takim widzimy?
No właśnie. Jak to jest z tymi kolorami?
No właśnie. Jedni filozofowie mówią, świat jest takim, jaki widzimy. I oczywiście można sobie tego nie komplikować i powiedzieć, Boże, widzę panią ubraną w taki kolor i pana w taki kolor i widzę trochę czarnego, szarego i tak dalej.
Mhm.
Po co to komplikować?
Mhm.
A filozof mówi, zastanów się, czy to, co widzisz, jest dlatego takim, że ono takim jest, tylko że ty takim to widzisz.
Tak.
I to jest I to pokazuje, jaka jest ogromna rola filozofii, gdybyśmy ją chcieli uwzględnić. Oczywiście na co dzień nam to może snu z powiek nie spełniać, nie spędzać. No kilka dni temu czytałem jakieś zdanie Muska, który uznał razem z jakimś też fizykiem, że my nie żyjemy tak naprawdę w realnym świecie, tylko wirtualnym.
Mhm.
Że to, co my tutaj też robimy, to jesteśmy częścią wirtualnej zabawy. Ktoś po prostu się nami bawi i nasz świat nie jest światem realnym, tylko jest światem wirtualnym, w którym my po prostu wykonujemy pewne role, jak w pewnych grach i ktoś nami <laughs> steruje, a tak naprawdę my nie istniejemy.
Mhm. Mhm.
Więc Kant, Kartezjusz, który zapytał, cogito ergo sum, tak?
Mhm.
Kartezjusz zapytał, czy my naprawdę istniejemy. Bo no to się wydaje snem wariata, no jak nas nie ma, jak jesteśmy, tak? A dlaczego sobie nie, takiego pytania nie zadać? I dużo ludzi sobie zadaje, bo Kartezjusz mówi w sposób przekonujący. Nas często mylą spostrzeżenia. Zmysły nas te, często łudzą. I jak po, pomyśleć nad tym intelektualnie, to się może okazać, że być może wcale nie jest tak, jak my to odbieramy. I oczywiście filozofia ma trudne zadanie, bo komplikuje. No więc no, nikt nie lubi kogoś, kto komplikuje, tak?
Dokładnie tak. Czyli podsumowując, filozofia ma wiele zastowa- zastosowań praktycznych. Przed filozofią y, jeszcze wiele y, do odkrycia, tak naprawdę przed filozofami. Przed filozofami. Y, I jest to bez wątpienia y, dziedzina, która uczy myślenia.
Czy ja uważam w ogóle, że tutaj ten podział na nauki praktyczne i teoretyczne będzie trochę zgubny, bo ja bym w ogóle powiedział, że filozofia jest dyscypliną nie tyle praktyczną, co jest fundamentem. Więc, więc tutaj trudno sobie wyobrazić jakiekolwiek inne działania bez, bez, bez filozofii.
Mhm. Mhm.
Więc ja nie wiem, czy to ma wymiar praktyczny, czy to ma wymiar teoretyczny, ale ma to na pewno wymiar zasadniczy. Możemy przed filozofią uciekać, no ale i tak nas dogoni.
Mhm. Dokładnie tak. I tym akcentem kończymy dzisiejszą podróż po filozofii. Dziękujemy Państwu. Moim gościem był doktor habilitowany Krzysztof Bochenek, profesor Uniwersytetu Rzeszowskiego z Instytutu Filozofii.
Dziękuję bardzo.